Dzisiaj pokażę Wam opcję Excela, która przydaje się szczególnie wtedy, kiedy mamy do czynienia z grafiką, wykresami, obrazami i takimi tam. I przyznam Wam, że gdy ja tej opcji nie znałam, to strasznie psioczyłam na Excela, wkurzałam się na niego co niemiara, ponieważ za każdym razem, kiedy miałam wykres na przykład, czy obraz jakiś dowolny, to jak poszerzałam kolumnę, to zobaczcie, że wykres mi też się poszerzał. Tak samo z wierszami, tak? Jak powiększałam wiersze, to wykres dokładnie robił to, co ja robiłam z wierszami. Przy obrazie dzieje się identyczna sprawa. Zobaczcie, o tutaj jest moje logo. Powiększyłam kolumnę, poszerzyłam kolumnę i logo się po prostu jakoś dziwnie rozjechało. Dokładnie tak samo jest w poziomie z wierszem. Także no, niefajna opcja, strasznie mnie to wkurza zawsze. Zawsze zmieniam sobie opcję obrazu, jak i wykresu, bo to jest, jak za chwilkę zobaczycie, dokładnie ta sama opcja. Bo ja lubię, kiedy po prostu te obiekty typu wykres, czy logo, czy obraz, tak, w tym wypadku, zostają dokładnie, dokładnie takich samych rozmiarów. I przyznam Wam, że gdy tą opcję poznałam, to moje życie po prostu stało się łatwiejsze i już od tej pory zawsze, zawsze ciągle ją używam. Jaka to jest opcja? Jest to opcja, jeżeli mówimy o wykresie, no to jest to opcja wykresu, czyli najpierw sobie należy zaznaczyć wykres i wcisnąć skrót klawiszowy Ctrl 1 lub ewentualnie prawym przyciskiem myszy i mamy formatuj obszar wykresu. Tutaj mamy w Excelu 2013 pojawi się po prawej stronie okienko formatowanie obszaru wykresu, na którym nas interesuje ta ostatnia opcja, czyli krótko mówiąc rozmiar i właściwości. Musimy sobie to kliknąć i zobaczcie, że w tej chwili mam zaznaczoną opcję przenieś i zmień rozmiar wraz z komórkami. No i wykres robi dokładnie to, co tutaj jest zaznaczone. Mieliśmy efekt tego przed chwilką zaprezentowany. Natomiast to, co my musimy zaznaczyć, to tutaj przenieś z komórkami, ale nie zmieniaj rozmiaru. Ewentualnie, jeżeli chcecie, żeby został Wam wykres w tym samym miejscu, to możecie zaznaczyć jeszcze tą drugą opcję. Nie jeszcze, tylko po prostu tą drugą opcję. Nie przenoś, ani nie zmieniaj rozmiaru z komórkami. Ja akurat lubię zaznaczać tą opcję numer 2, czyli przenieś z komórkami, ale nie zmieniaj rozmiaru, no bo to, że przenoszę ten wykres, to jest ok. Czyli zaznaczamy tą opcję. Opa. I teraz zobaczcie, że jak poszerzę moją kolumnę, to wykres został dokładnie taki sam. I to samo dzieje się z obrazem. Ja już go tutaj niestety troszeczkę zepsułam, natomiast zobaczycie, że opcja jest dokładnie taka sama. Tutaj w formatowaniu obrazu ja nie chowałam okienka, więc okienko mi zostało. Jest dokładnie, dokładnie taka sama sekcja. Zobaczcie, właściwości i rozmiar. Musimy do niej wejść i zaznaczyć dokładnie tą samą opcję. Przenieś z komórkami, ale nie zmieniaj rozmiaru. Czyli niezależnie od tego, czy to jest wykres, czy to jest obraz, zaznaczamy dokładnie tą samą opcję, tak? Czyli tutaj przenieś z komórkami ale nie zmienię jej rozmiaru. I teraz zobaczcie, jakbym nawet zwężyła tą moją kolumnę, to logo w tym wypadku, czyli obraz po prostu zostanie dokładnie takiego samego rozmiaru, jaki był. No, przyznam Wam, że ja wiecznie włączam to w swoich plikach, ponieważ jest to dla mnie o wiele łatwiejsze niż takie wieczne zmienianie rozmiarów, bo coś przypadkiem zepsułam, bo sobie powiększyłam wiersz czy kolumnę. Także polecam Wam stosowanie tej opcji. Mam nadzieję, że od tej pory też stanie się jedną z Waszych ulubionych. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu i do zobaczenia następnym razem.